Dzień dobry, moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Koalicja Donalda Tuska od miesięcy sprawia wrażenie konstrukcji, w której najważniejsze decyzje zapadają w wąskim kręgu, a reszta ma tylko przyklasnąć i dowodzić jednością. Problem w tym, że w pewnym momencie nawet najbardziej lojalni koalicjanci zaczynają rozumieć, iż w tym układzie płacą własną twarzą za cudze rachunki. I właśnie dlatego konflikt wokół finansowania obronności nie wygląda jak zwykła sprzeczka o budżet, tylko jak sygnał, że Władysław Kosiniak-Kamysz postanowił przestać grać rolę grzecznego dodatku do rządu. W praktyce oznacza to, że premier Donald Tusk dostał w koalicji coś, czego nie lubi najbardziej. Jawny opór i to ze strony człowieka, którego dotąd wielu uważało za przewidywalnego, ugodowego i łatwego do ustawienia. Zarzewiem sporu jest próba przerzucenia na resort obrony ciężaru spłacania zobowiązań, które do tej pory rozkładały się inaczej, oraz wciągnięcie w tę samą kieszeń logiki programu SAFE. Z doniesień o piśmie MON do ministra finansów Andrzeja Domańskiego wynika, że wojsko ostrzega przed scenariuszem, w którym środki mają iść nie na rozwój zdolności, tylko na obsługę zadłużenia, co może uderzyć nawet w już podpisane kontrakty i wieloletnie plany. To nie jest język delikatnego zastrzeżenia koalicjanta, tylko ton ultimatum. Jeśli forsujecie ten model, to ryzykujecie faktyczne przyhamowanie modernizacji. I właśnie tu zaczyna się polityka, a nie księgowość. Kosiniak-Kamysz, wypychany do roli wykonawcy, włącza alarm, bo rozumie, że to on będzie pierwszym, którego wyborcy rozliczą, gdy obronność stanie w miejscu. Donald Tusk lubi rządzenie przez superresorty i kontrolę narracji. Ogłaszamy sukces, pokazujemy slajd, a reszta ma stać w szeregu. Tylko że w przypadku SAFE ta opowieść nie jest już tak prosta. Komisja Europejska zatwierdziła polski plan wykorzystania środków, a w przestrzeni publicznej funkcjonuje kwota około 44 miliardów euro jako potężny zastrzyk na bezpieczeństwo. Tyle, że SAFE to instrument pożyczkowy z warunkami dotyczącymi m.in. wspólnych zamówień i europejskiego łańcucha dostaw, a nie prezent bez zobowiązań. Sama komisja opisuje SAFE jako narzędzie natychmiastowego zwiększania inwestycji przez wspólne zakupy i finansowanie w ramach unijnych reguł. W tej układance Kosiniak-Kamysz widzi ryzyko podwójne. Po pierwsze, jeśli minister finansów wymusza, by spłaty i stare zobowiązania zjadały budżet obronny, to obronność zaczyna żyć od raty do raty. Po drugie, jeśli staje się politycznym sztandarem Tuska, to cała odpowiedzialność za ewentualne opóźnienia, niejasności czy spięcia z Brukselą spadnie na MON, bo to MON będzie twarzą zakupów, harmonogramów i konsekwencji.
Nie przypadkiem w debacie przewija się wątek ograniczeń dotyczących komponentów i preferencji europejskiego przemysłu. Część źródeł podkreśla wymóg znaczącego udziału produkcji w Europie, co realnie wpływa na to, gdzie i co można kupować. Tusk zamiast rozbrajać konflikt, działa jak polityk, który chce go przeczekać, przykryć hasłami o historycznym programie i przepchnąć rozwiązanie siłą dyscypliny koalicyjnej. Tyle, że już nie ta koalicja z pierwszych miesięcy. Skoro sprawa trafia na agendę Rady Bezpieczeństwa Narodowego zwołanej na 11 lutego 2026 roku, to znaczy, że napięcie wyszło poza korytarze ministerstw i stało się tematem bezpieczeństwa państwa, a nie tylko sporem o tabelki. To też pokazuje, że problemu nie da się zagadać uśmiechem, konferencją i hasłem odpowiedzialności. W tym miejscu widać, dlaczego pojawia się teza, że Kosiniak-Kamysz chce rozbić rząd albo co najmniej postawić go pod ścianą. W koalicji takie przecieki i tak ostre pisma nie biorą się z potrzeby publicystyki, tylko z kalkulacji. Pokazuje opinii publicznej, że ostrzegałem, przenoszę koszt polityczny na premiera, zmuszam Tuska do wyboru między własną koncepcją finansów a stabilnością koalicji. To jest klasyczna gra o odpowiedzialność. Jeśli modernizacja utknie, to nie Kosiniak-Kamysz ma być winny, tylko architekt systemu, który zaordynował przerzucenie ciężarów. A architektem w oczach koalicjantów i wyborców jest Donald Tusk. I tu dochodzimy do sedna krytyki Tuska. Jego styl rządzenia opiera się na tym, że wszystko musi przechodzić przez centralę, a jeśli coś się sypie, winni są albo poprzednicy, albo niekompetentni ministrowie, ewentualnie trudne czasy. Tusk potrafi z ludzi robić osłony. Dziś masz przyjąć na siebie gniew opinii publicznej, jutro dostaniesz uścisk dłoni i zdjęcie na tle flag. Ale gdy w grę wchodzi obronność, takie sztuczki są wyjątkowo niebezpieczne, bo gra toczy się o ciągłość zakupów, zdolności i realny kalendarz wzmacniania armii, a nie o to, kto lepiej wypadnie w studio. Obywatelom można sprzedać wiele narracji, ale nie da się zagadać braków sprzętowych, opóźnień czy chaosu finansowego. Warto też zauważyć, że wokół SAFE funkcjonują równoległe opowieści. Jedna, promowana przez część przedstawicieli rządu, mówi o dużym udziale krajowych firm i o pieniądzach, które mają wzmacniać projekty typu Tarcza Wschód. Druga, obecna w krytycznych komentarzach, pyta o przejrzystość, ryzyko kosztu długu i o to, kto naprawdę będzie beneficjentem zamówień. To nie jest spór o czy zbroić Polskę, tylko o to, czy Donald Tusk nie zamienia obronności w kolejną operację wizerunkową, w której rachunek ma zapłacić ktoś inny, a premie polityczne zbierze centrum. Jeśli więc Kosiniak-Kamysz idzie na zwarcie, to nie dlatego, że nagle odkrył w sobie buntownika, tylko dlatego, Że rząd Tuska doprowadził koalicję do granicy zaufania. Gdy premier pozwala, by minister finansów wchodził butami w logikę obronności, a jednocześnie wymaga od partnerów bezwarunkowej lojalności, wcześniej czy później ktoś powie dość. I wtedy powstaje pęknięcie, którego nie zalepi się wspólnym zdjęciem ani zapewnieniem o zgodzie w sprawach fundamentalnych. Tusk mógł ten kryzys rozładować rozmową, transparentnym planem i jasnym podziałem odpowiedzialności. Wybrał drogę siłową, kontrola, dyscyplina, przekaz dnia. A Kosiniak-Kamysz odpowiedział narzędziem, które w polityce boli najbardziej. Pokazał, że premier nie panuje nad własnym obozem. Na końcu zostaje pytanie, czy to jest początek realnego rozpadu, czy tylko taktyczna próba wynegocjowania lepszych warunków. Ale nawet jeśli to drugie, to i tak jest to porażka Donalda Tuska. Premier, który miał spinać koalicję, doprowadził do sytuacji, w której wicepremier od obrony musi ratować się publicznym alarmem, żeby nie zostać wziętym na zakładnika cudzej polityki finansowej. W państwie odpowiedzialnym spory o bezpieczeństwo rozwiązuje się w gabinetach i komisjach, a nie przeciekami i nerwowymi komunikatami. Skoro jednak doszło do tego etapu, to znaczy, że pod hasłem sprawczości Tuska kryje się dokładnie to, co coraz częściej widać: centralizacja, chaos w relacjach koalicyjnych i styl zarządzania, który produkuje kryzysy szybciej niż potrafi je gasić. Moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.